Teraz tak, rozebrałem silnik. Zaczniemy od kompresji. Dobrze widać. Cylinder po pierwszym szlifie. Nie wiem, czy to będzie widać. O, tak słabo, ale cały porysowany. Ktoś składał to, nie wiem jak to było złożone, ale cylinder jest do szlifu. To będzie drugi szlif. Tutaj widać tłok 69,45 wymiar, to jest po pierwszym szlifie. Widać tutaj dookoła, <clears throat> jakiego walił dzwona w głowicę. Zebrał się na nim nagar i uderzał. On i tak jest do wywalenia. Uderzał tutaj o ten rand głowicy. Delikatnie było to słychać. Było słychać to. Pierścienie. Nie zostały sfazowane okna w cylindrze. Pierścienie też śmietnik. A czy to tam widać, jakie są wżery. Ona dosyć długo stała, bo stała, właściciel twierdzi 20 lat. Ja ją i nie była na chodzie, ja ją odpaliłem. Jeździłem nią i no co, zero mocy. Walenie ze sprzęgła, walenie korbowód. Aha, wał pokażę. Ja go rozciąłem, ten wał. Tutaj widać stożek. Widać czy nie widać. O, chyba teraz będzie lepiej to. Tak może. Silnie. O, teraz widać. Jak był ślizgnięty, te sprzęgło się odkręciło. Nakrętkę odkręciłem palcami. Obślizło się sprzęgło. Wał też na złom. Oryginalny. Oryginalny korbowód. No ale też widać tutaj, gdzie chodzi sworzeń. O, No nie wiem, co jest z tą kamerą. O, widać, jaki jest powycierany, wżery. Także nowy, na pewno będzie nowy wał. Nie jakieś dziadostwo za 300 zł, tylko porządny. Coś tam się znajdzie na internecie. Tłok nowy też będzie. To już mam wszystko zamówione. Szlif będziemy robić podług tłoka. Nie tak, żeby robić sobie szlif, a potem dopasowywać do niego tłok, tylko tak jak się należy. Głowica. Głowica będzie na pewno przebielona. Zobaczymy, co się da z tym zrobić. To głowica będzie robiona dopiero po spasowaniu cylindra z karterami, żeby zobaczyć, ile z niej zebrać, żeby też nie stosować tej za grubych uszczelek, ani jakiegoś tam dziwnego dziadostwa. To na tyle. Wszystko oryginał w motocyklu. Pokażę jeszcze, co tutaj mamy jeszcze takiego ciekawego. Gaźnik. To jest tak, BVF 30N25. No, akurat gaźnik jest taki w miarę, widać na jakieś tam rysy na przepustnicy, ale to się zastanowimy, zobaczymy, jak to będzie chodziło po zrobieniu na tym gaźniku. Zapłon platyny. Tutaj mamy tak, stator w dosyć ładnym stanie, nie jest tam nic popalone, to zostaje. Wirnik alternatora, to widać <clears throat> jaka choinka jest. Jest oryginalny, dlatego on zostanie, ale bieżnie szczotek będą wymienione na miedziane. To jest to. Teraz tak. Może ja to zrobię w ten sposób. Będzie lepiej może widać. Dobra. Kartery tak w miarę umyłem, znaczy w miarę, no po prostu z tego całego błota wyczyściłem je. Są w miarę całe. Ten jest akurat cały. I <clears throat> aha, numer zgodny z tabliczką i z dowodem rejestracyjnym. Numer silnika. A motocykl jest z Węgier. Także kartery są całe, nie są połamane, nie ma jakichś tam większych ubytków akurat na tym karterze.
<clears throat> Karter od strony sprzęgła. Jest tutaj widać. Nie wiem, kto to jakiś pacjent to chyba młotkiem rozbierał, albo no nie wiem, dlaczego to jest ułamane. Ogólnie przylgnie jak nowe. Trzeba po prostu to wyczyścić. Tu jeszcze nie wiem, jak to jest. Motocykl ma przejechane już tutaj jest licznika 56,5 tysiąca kilometrów. Oczywiście liczniki oryginalne, wszystko oryginalne. 85 rocznik. Tutaj widać to lampa płaska H4, też oryginał, to jest tak, oryginalna jest DDR. Tutaj widać jest, o, jest DDR-owska. O, to jeszcze nawet 250 zł to chyba było coś tutaj grzebane albo o nie, jest oryginał. Oryginał jest tutaj, wszystko jest pokazane. Aha. Z takich ciekawych rzeczy co? Aha, skrzynia do remontu. Teraz tak. Tutaj mamy, to jest wałek pośredni. Teraz zobaczę ten drugi. No to może na bok. Teraz tak. Skrzynia biegów wyłechtana. Dwójka i trójka to w ogóle ciężko było wbić, wyskakiwały te biegi. Także skrzynia też idzie weg. Ta skrzynia jest do wyrzucenia. Znaczy nie wszystko, bo wałki akurat są w takim dobrym stanie, ale tutaj ta przesuwka od znaczy tak, wodziki wszystkie trzy są wyjechane. Także to będzie trzeba zrobić. Takie najważniejsze rzeczy pokażę. Stożek. To też widać tam w środku. On w ogóle już był tak głęboko wbity. Ktoś to też próbował już, widocznie już prędzej te sprzęgło się ślizło na tym wale. I ktoś to próbował chyba nabijać, dobijać. Także ten stożek też jest do wymiany.
Tutaj między wyciskiem sprzęgła a łożyskiem zastosowano <laughs> podkładkę, która miała zdystansować, no bo wiadomo, jak te sprzęgło już było dalej, to nie wiem dlaczego, nie wiem czy nie, no trudno mi powiedzieć, dlaczego ta podkładka tutaj była, co jej nie powinno w ogóle tutaj być. To jest druga sprawa. Łożyska huczały, zabierak do wymiany. O, tutaj kurczę. Zabierak do wymiany. Luzu jako takiego nie było, ale już widać, że jest. O, nie wiem co jest. O, widać, że już jest powybijany. Oczywiście mamy fajny sposób na to, żeby ten zabierak nie hałasował w tym sprzęgle. Nie wiem, zobaczę co z tym jeszcze zrobię, ale ogólnie to, że on jest wybity, to nic nie przeszkadza, żeby go wyciszyć. Tak czy inaczej. Co tu jeszcze ciekawego? Co tu jeszcze ciekawego mamy w tej skrzynce? Może ja zdejmę te rękawiczki i pokażę. O. Teraz tak, łożyska to wiadomo, wszystkie powyciągane, wszystkie są do wyrzucenia. Wybierak jest w miarę dobry. Aha, zymering od strony sprzęgła był założony odwrotnie. Czyli nie sprężynką na zewnątrz do kosza, tylko sprężynką do łożyska. Tutaj takie tam śrubki, pierdółki. Ten wieniec jeszcze w miarę dobry. Fajnie gwizdał, ale no nie wiem, zobaczymy co jeszcze z tym. Zobaczymy, ile to wszystko będzie kosztowało. W tej skrzyneczce co tam mamy? No to wiadomo, oryginalny licznik.
Oryginalny obrotomierz w dobrym stanie. Gumy oryginalne do wyczyszczenia. Lampa cała oryginalna. Teraz tak. Tutaj taki pokrowiec żeby olej chyba nie przeciekał od klamki, od hamulca przedniego. Oczywiście tarczówka. Docisk. To wiadomo, to trzeba będzie rozebrać, powymieniać wszystkie gumki. Kolano wydechu, oryginał, ale widać w jakim ono jest stanie. Albo to wyczyścimy i damy to do zrobienia, albo po prostu jakiś tam zamiennik lepszy. Od ramy, no to wiadomo, nowe uszy będą, bo te są wygięte. Silnik był przestawiony jakieś 2 cm. Czyli dostawał tam ognia konkretnie. Albo może te uszy takie słabe. Co tutaj jeszcze mamy? Napęd w dobrym stanie. Ktoś tawotu nie żałował, to wszystko aż ciekło. Oryginalne pokrywy, oryginalnie malowane. Jeszcze nic tutaj nie było grzebane. No ale to będzie na pewno zrobione. Wiadomo, nowe są te nowe okładziny, no, szczęki, można tak powiedzieć. To jest nowe. Łańcuch w miarę dobry. Kapa sprzęgła też w dobrym stanie, wszystkie gwinty całe. No i tutaj tak wstępnie umyłem tą ramę. Jak to tam widać, trochę ją tam poszlifowałem, ona tam stała na dworzu trochę do jak to się mówi, przyrdzewiała <laughs> trochę, ale to nieważne. Ja to będę czyścił wszystko do gołego metalu. Malował to najpierw epoksydem, potem pójdzie na to podkład akrylowy i będzie to malowane, no niestety pistoletem, nie będzie to malowane proszkowo, bo to jest za droga impreza na to, żeby to dawać do piaskowania i się tam bawić w pierdoły. Teraz tak. Aha, oryginalnie była czerwona. Potem ktoś ją pomalował jakimś tam dziwnym sprayem na srebrno. Koła w miarę proste. Nie ma jakiegoś tam, nie ma jakiejś tragedii, tarcza dobra. Luzy na przednim zawieszeniu. No, przednie lagi są tak wybite, że motor się nie trzymał w ogóle drogi. Uciekał gdzieś tam. Nie wiadomo, czy to przez wahacz, czy to przez przednie amortyzatory. Kierownica krzywa, to wiadomo, to będzie nowe. Co tutaj jeszcze takiego ciekawego?
No nic, trzeba będzie po prostu to wszystko poczyścić, zobaczyć, co trzeba kupić, wszystkie rachunki, wszystkie zakupy, które będę robił, czyli łożyska wał, tłok, pierścienie, farby, papiery ścierne, rozpuszczalniki, farby, mówię te podkłady i takie inne rzeczy. To wszystko będzie na rachunku, będę pokazywał, co ile kosztuje. Wstępnie już policzyliśmy, że sam remont silnika będzie kosztował gdzieś około 3000 zł. Jak nie lepiej. Wiadomo, tam może będziemy robić jeszcze w ten sposób, że jakiś tam mały tuning, <clears throat> czyli nie, albo cylinder od 251 pójdzie, żeby to się troszkę lepiej tam zbierało, albo no zobaczymy, może tutaj coś się da sfazować. Zobaczymy, jak to będzie w kartery pasowało. Wiadomo, to będzie najpierw wszystko złożone na sucho, bez żadnych uszczelek, bez niczego, żeby wykasować wszystkie luzy. Oryginalnie nie będzie tutaj między karterami uszczelki, tylko będzie hermetyk. To też jest ważne, żeby nie było tutaj uszczelki między karterami. <clears throat> Co tam jeszcze ciekawego takiego mogę powiedzieć? No chyba już nic. No tutaj nic ciekawego takiego to nie ma. No to mówię, koszt tego remontu tego silnika to jest jakieś 3000 zł. Rama miała jakieś tam braki. Tylne lampy, <clears throat> znaczy no będą dwie. Nie tak jak oryginał jedna, tylko po prostu założę dwie. Fajnie to wygląda. Trochę delikatnie podegnę tył, ale bez przesady, żeby to nie wyglądało tak, jakby ten błotnik chciał odjechać zaraz. Jakieś takie fajne pierdoły ulepszenia. No i co? No i trzeba będzie to po prostu ogarnąć wszystko. Także jak ktoś będzie chciał zobaczyć, ile to wszystko kosztuje, bo widziałem na OLX-ie, po ile chodzą takie MZ-ki. Chodzą po od 10, takie już w miarę w dobrym stanie. <clears throat> Od 10 do 20 tysięcy. I ktoś by powiedział, że a, 20 tysięcy za co? No właśnie za co? I teraz Co jakiś czas będę wrzucał film na YouTube'a, żebyście zobaczyli, ile to wszystko kosztuje. To nie są takie małe pieniądze. Sam motocykl kosztował 5000 zł plus 600 chyba, czy niecałe 600 zł wysyłka, bo ja go nawet nie widziałem, tego motoru. Ja go znalazłem na OLX-ie. Z gościem się ugadałem, że po prostu spakuję go w paletę i przyjechało to DHL-em po 3 czy po 4 dniach. Paleta 100, paleta wymiary 2 metry, skręcił paletę 2 metry długa, 130 chyba paczka miała wysokości i 80 szerokości. No to mówię, to 6 stówek chyba poszło na to. <clears throat> No i co tutaj jeszcze mogę powiedzieć ciekawego? Aha, no, motocykl ma papiery do rejestracji w Polsce na białe tablice, nie na żadne jakieś tam zabytkowe czy coś. Normalnie pełna dokumentacja tego motocykla jest. 8,5 rok, to już mówiłem chyba. Co tam jeszcze? No zobaczymy, jak to wszystko będzie, nie? No aha, i do tego OLX-a. Motocykla nie widziałem, przyjechał na palecie, rozebrałem go, po prostu gościu mówi, że go on nie chodzi, że odpala i gaśnie. Ustawiłem zapłon, wyczyściłem gaźnik, odpalił, pojeździłem trochę, pośmigałem, zobaczyłem, dopóki się sprzęgło nie wślizło. No trudno, już nie chciałem się tam bawić w żadne tam dobijanie ani nic, po prostu już rozebrałem ten silnik, rozebrałem cały motor. Myślę, że jakieś 2-3 miesiące powoli, powoli i to wszystko będzie śmigało. Także tutaj jest roboty a roboty. No. W poniedziałek będzie może trochę prędzej. Zobaczymy, jak tam z czasem. Ja też tak nie mam za bardzo teraz czasu. Napaliłem się na ten motor, ale myślałem, że to tak będzie, że będę miał więcej wolnego czasu. Nie mam tego czasu, także tak robię tyle, ile mogę. <clears throat> Na ile mi czas pozwala.
No i następny film na pewno w tym tygodniu. Coś tam będę na pewno grzebał, może jakieś części już przyjadą. Pochwalę się, co tam kupiłem do tego i za ile. No bo koszt, naprawdę koszt samego silnika to jest kupa kasy, nie? Co tu jeszcze ciekawego o tym silniku mogę powiedzieć? Jeździł do samego końca. <laughs> No. Aha, podkładki na wale były 1,95 mm. Praktycznie nie było żadnego luzu między zabierakiem a tym, przez to pewnie nie mogli dalej tego, znaczy luz tam delikatny był, no ale nie mogli tego kosza dalej dobić, dlatego on też się, jak to się mówi, się obkręcił. No dobra, to dzisiaj na razie tyle. Jutro może coś tam jeszcze wrzucę, albo pojutrze zobaczę, jak tam z czasem. Coś tam pokażę, co tutaj się dzieje. No to na razie. Cześć.